Tomasz Oświeciński oświadczy się byłej / szukam odpowiedniego diamentu / wideo. W 2016 roku Tomasz Oświeciński wziął rozwód z żoną. Powodem rozstania miała być zazdrość oraz zaborczość Aleksandry, która nie ukrywała złości po obejrzeniu serialowych czułości na ekranie. Choć aktor tłumaczył, że to jego praca, to była żona ponoć nie przyjmowała tego do wiadomości. Po udziale w programie Agent Oświeciński widywany już był z nową partnerką, Luizą Dorosz. Pojawił się z nią w Dzień Dobry TVN oraz dał się przyłapać na czułościach z nową miłością. Aktor nadal dzielił z byłą partnerką obowiązki opiekuńcze nad córką Mają. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Ostatecznie aktor postanowił ponownie zawalczyć o względy byłej żony. Po 2 latach od rozwodu ogłosił, że razem z Aleksandrą dali sobie drugą szansę. Byli małżonkowie obecnie mieszkają w ogromnym domu. A Tomasz w rozmowie z Pudelkiem wyznał, że zastanawia się nad ponownymi zaręczynami. Na razie jest na etapie poszukiwania odpowiedniej wielkości brylantu. Na razie myślę o narzeczeństwie, cały czas mówię, że szukam odpowiedniego diamentu. Taki zwykły już nie zadowoli. Tomasz Oświeciński w dalszej rozmowie zdradził, czy planuje wziąć drugi ślub z byłą żoną. Fajnie by było, ta historia taka jest, że nam się udało. Rozwiedliśmy się, zeszliśmy się i żyjemy znowu szczęśliwie. Przecinek papierek nie jest nam potrzebny.